Cześć, witam na moim kanale Pociągiem przez życie. W tym odcinku wyruszymy na wycieczkę ze stacji Olsztyn Główny, która jest już widoczna przed nami, do stacji Inowrocław. Szary budynek tego olsztyńskiego dworca, który stoi do dziś, został oddany do użytku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku i swoją świetność ma już dawno za sobą. Wchodzimy na dworzec i przejściem podziemnym docieramy na ostatni, czyli czwarty peron, skąd odjeżdża pociąg. Materiał został dograny podczas wyjazdu do Torunia, ale o tym pojawi się jeszcze filmik na moim kanale. Powiem Wam, że nie jest łatwo wsiadać do wagonu z walizką i nagrywać jednocześnie. Rzut oka na tabliczkę i próba nagrania wagonu. Tak, wiem, że wyszło bokiem, ale ma to swój urok. Są drzwi, wyświetlacz z informacjami, a tutaj toaleta. W toalecie wszystko działa elegancko i są nawet ręczniki papierowe.
Dzień dobry, witam Państwa w pociągu Intercity Mamry ze stacji Białystok do stacji Wrocław Główny. Informujemy, zbliżamy się do stacji Toruń Główny.
Dotarliśmy do Inowrocławia. Miejscowy dworzec kolejowy, przebudowany w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, wewnątrz prezentuje się dobrze, natomiast z zewnątrz wygląda okazale. Na stacji znajdują się perony, po dwa na dwóch stronach stacji. Na koniec widok z wiaduktu znajdującego się w pobliżu dworca. Dziękuję za dziś. Do następnego wyjazdu.